Cześć, z tej strony Mike. Wtorek, zbliżamy się powoli do środka tygodnia. Crypto News Light, czyli porcja wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain. Na końcu oczywiście podsumowanie. Bez zbędnej zwłoki, zaczynamy! Na początku ze strony bitcoin kropka org Piotr Sobiecki. Playway uruchomi platformę opartą o blockchain. P-Way to spółka zależna Playway, która pil-, planuje w najbliższym czasie uruchomić platformę, na którą będzie można zgłaszać gry, a w zamian dostać udział w tokenach firmy. Playway S A, S A jest to jeden z czołowych wydawców gier komputerowych i mobilnych. Pamiętam, że ten Playway miał na którejś konferencji już dawno temu, ja nawet nie wiem, czy to nie było jeszcze osiemnasty rok, oni właśnie mieli taki, mm, taki model działania, że generalnie będziecie dawali pomysł, oni będą to realizować i będziecie dostawać jakiś tam część zysku z tego. No i wchodzą teraz na blockchain, także zobaczcie, po cichu, po cichu jednak tutaj coś to w dobrym kierunku poszło. Przechodzimy sobie dalej. Bitcoin kropka p l org, przepraszam, Comparic kropka p l, Bitcoina zabiorę do grobu. Peter Schiff zadał pytania o moment sprzedaży B T C. Peter Schiff chciał zakpić z hodlerów B T C, ci zrobili mu pipsikusa. Chodzi tutaj oczywiście o to głosowanie na Twitterze Petera Schiffa. Gdzie to głosowanie jest? Proszę bardzo, ile? Tutaj ja kliknę, zabiorę do grobu. <laughs> I jak długo będzie musiał się Bitcoin utrzymywać poniżej dziesięciu tysięcy, żebyście go w końcu wyrzucili i sprzedali. I ponad połowa osób stwierdziła, że prędzej zabiorę to do grobu. No cóż, panie Peteru Schiffu, jest to znany zwolennik złota i twierdzi, że Bitcoin nie jest niczym pokryty. No cóż, fajne memy o panu Peterze Schiffie krążą. Przechodzimy sobie dalej. BeInCrypto kropka p l, kryptoskamy coraz bardziej wyrafinowane i skuteczne, pisze o tym Michał Adamski. W dwa tysiące dwudziestym znacznie wzrosła liczba oszustów związanych z krypto. Ostatnimi czasy popularne są skamerskie giveawaye z Elonem Muskiem na YouTubie. Przestępcy stają się coraz bardziej wyrafinowani. Oczywiście tutaj jest Whale Alert i tak dalej. Ostatnio na YouTubie. Najśmieszniejsze jest to, że skamerzy są na tyle bezczelni, że wykupili sobie nawet mm, reklamę na YouTubie przed filmami, między innymi może, moimi możecie to obejrzeć. Jedyny sposób to zgłaszać. Pisał o tym Bitlord, pisałem ja o tym na Twitterze. Myślę, że możecie to znaleźć. Mój post im YouTube odpowiedział, jak to zgłosić. No cóż, to jest właśnie scentralizowane, potężne korporacje. Zgłaszamy, zgłaszamy, a dalej dobrze się mają skamy. Przechodzimy sobie dalej. BeInCrypto. Nowe badania z Oxfordu mówią o tym, że trzydzieści trzy procent wszystkich S T O tak naprawdę nie są, <laughs> nie są S T O. Rynek S T O urósł o czterdzieści pięć procent w, podczas samego czerwca. Mauritius i Monako, to jest ciekawe stwierdzenie, są najlepszymi krajami, jeśli chodzi o regulację, właśnie, przepraszam, nie najlepszymi krajami, tylko są krajami, które wprowadzają regulację rynku S S T O. Jeżeli ktoś by miał mnie tak z głowy zapytać, jaki jest najlepszy kraj dla S T O, to ja bym powiedział Singapur. Tam, jeżeli wypuszczacie S T O, są oficjalne platformy, później trafia to na giełdę papierów wartościowych. Oczywiście S T O jest to Security Token Offering, czyli oferujecie papiery wartościowe, wypłacacie dywidendę i tego typu rzeczy. I badania przeprowadzone okazało się, że wcale nie tak S T O takie piękne, jak go malują. Przebadano sto osiemdziesiąt pięć S T O i okazało się, że niektóre są, niektóre nie są, aktywność jest duża i tak jak napisali wyżej, tak jak napisali wyżej, trzydzieści trzy procent z nich wcale nie są S T O, a kraje oczywiście wprowadzają coraz więcej regulacji. No oczywiście chodzi tutaj o A M L, o C F T, o K Y C, tego typu rzeczy, ale jednocześnie chodzi o te wypłaty dywidendy. No to, co już mówiłem w wielu odcinkach, rządy, banki centralne nie pozwolą, żeby ktoś spoza bandy się za szybko bogacił, bo to może rozwalić cały system na lepsze. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, zobaczcie, jak kończą skamerzy. Dwóch promotorów OneCoina zostało znalezionych martwym, martwymi, znalezionych martwych w Meksyku. Promotorzy tego skamu OneCoin, to się nazywa coin, ale to nigdy nie była kryptowaluta, który okradł ludzi na cztery miliardy dolarów, no, zostali znalezieni w Meksyku. Panowie nazywali się Oscar Brito Ibarra, a także Ignacio Ibarra. Byli jednymi z głównych promotorów OneCoina i najprawdopodobniej zostali porwani i zabici w Meksyku. No cóż, ja oczywiście, że nikomu śmierci nie życzę, nikomu śmiercią nie grożę, ale konsekwencje powinny być. No nie, nie takie konsekwencje, ale konsekwencje prawne promowania oczywistych piramid i ciągłego promowania kolejnych piramid powinny być, bo czym innym jest nieudany projekt, jakiś słaby projekt, a, czy też mówienie jasno, że do your own research i tak dalej, a czym innym jest ciągłe promowanie kolejnych piramid i e, te działanie podprogowe, jakieś różne sztuczki, zabiegi i tak dalej. N L P. Przechodzimy sobie dalej. Binance y, napędzany przez karta, karta debetowa, napędzana przez Swipe'a, karta Binance'owa, debiutuje w Europie. Słuchajcie, okazuje się, że będzie wspierać cztery kryptowaluty przy uruchomieniu. I co ciekawe, e, debiutuje w krajach e, Europejskiej Strefy Ekonomicznej. Możecie zarejestrować, e, zarejestrować się z odsetkami. Mówi o tym firma. Zjednoczone Królestwo będzie w, na, w niedługiej przyszłości. Karta oczywiście jest napędzana przez Swipe'a, który dostępny jest w trzydziestu jeden krajach, czyli Francja, Niemcy, Włochy, Hiszpania i tak dalej, i tak dalej. Nie jest dostępny, tak jak mówiłem, w U K. Cztery kryptowaluty dostępne. Jest to oczywiście Bitcoin, jest to oczywiście natywny token Swipe'a X X P, natywny token Binance'a B N B, a także natywny stablecoin Binance'a Binance U S D.
No i cóż można powiedzieć, kolejna karta na rynku. To jest ciekawa sprawa, wypowiedział się w tym temacie nawet sam C E O Czarek Zło, e, zapewniając, e, wyleciało mi słowo tangible, łatwą, tak bym to określił, drogę transakcji, konwertowania i wydawania kryptowalut w codziennym użyciu. E, poszerzamy naszą misję, czy przyspieszamy, posuwamy dalej naszą misję tworzenia kryptowalut, uczynienia kryptowalut bardziej dostępnymi dla mas. Dając użytkownikom możliwość konwertowania i wydawania ich kryptowalut bezpośrednio u sprzedawców na całym świecie. To uczyni Crypto Experience, czyli te takie doświadczenie z kryptowalutami, bardziej, bardziej fajnym i bardziej zdatnym, tak to można powiedzieć. No cóż, kolejna karta, bardzo mi się to podoba, to jest jednak dobra adopcja rynkowa. Przechodzimy sobie dalej. Amerykańscy regulatorzy wspólnie robią akcję przeciwko kryptofirmom, które oferują swapy. Oczywiście tutaj wczoraj mówiłem o Abrze, zastanawiam się kogo jeszcze. No mamy tutaj, zobaczcie, e, dwóch respondentów ofer z Manili i Filipin, a także z Mountain View w Kalifornii, e, którzy są nazywani Plutus Technologies Philippines Corporation, a także e, Plutus Financial Incorporated Abra, <laughs> znane jako Abra. Oczywiście już o tym, tak jak mówię, o tym już wczoraj mówiłem, że Abra dostała po dupie za oferowanie i podpisała ugodę zarówno z S E C i C F T C na sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów z każdą agencją. Nie będzie mogła oferować syntetycznych odpowiedników tradycyjnych aktywów. No, tak to jest w Stanach, jak nie dostaniesz pozwolenia. Przechodzimy sobie dalej. Dane sugerują, iż powinniście hodlować. Ludzie tradujący Ethereum więcej robią to częściej niż nawet Bitcoin. <laughs> To jest ciekawa sprawa. Sentyment inwestorów Ether, jeśli chodzi, czy Ether, jeśli chodzi o tradowanie, wyprzedził samego Bitcoina. Zobaczcie, tutaj nawet od czarnego czwartku i załamania balans, posiadanie krypt, kryptowalut na giełdach zaczynało spadać dosyć szybko. Z, in-, z drugiej jednak strony balans Ethereum rośnie, czy właściwie może nie rośnie, ale są stabilne. No oczywiście wiadomo, że chodzi o DeFi. Zobaczcie, jak wyglądały tu Bitcoina balansy, jak wyglądały Ethereum. Tak to właśnie i tu był ten czarny czwartek. Ethereum w miarę stabilnie rośnie, Bitcoin spadł. Oczywiście chodzi tutaj o sezon altów. Wszyscy mówią o sezonie altów. Może chyba altan. Przechodzimy sobie dalej. Nawet amerykańska skarbówka przyznaje, że niektóre kryptoregulacje, kryptopodatkowe regulacje nie są idealne. A to ci dopiero. <laughs> Po czterech e, godzinach rozmowy z tym e, reprezentantem TurboTax, podczas której ona przeszła przez jakieś tam wewnętrzne źródła firmowe, aby odpowiedzieć moje pytania, dowiedziałem się, że najprawdopodobniej nie wiszą żadnych skap, <laughs> żadnych podatków na, dla moich posiadanych bitcoinów. I co ciekawe, w tym artykule jest opisane, że nawet sama, sama amerykańska spółka wcale nie uważa, że te regulacje są dobre. Oczywiście w Stanach gorący, e, gorący sezon, bo podatki i tak dalej. Tu macie cały artykuł, jeżeli kogoś to w ogóle interesuje. I zobaczcie, że platformy DeFi nie wypuszczają formularzy podatkowych. Jest wielu ludzi, którzy otrzymują pasywny dochód poprzez staking, tak? Są różne formularze. Powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o podatki, to, to w Polsce to wygląda znacznie lepiej. Ile wpłaciłeś złotówek, ile wypłaciłeś, różnica podatek. Różnica oczywiście na plus. Przechodzimy sobie dalej. Shift debiutuje zdecentralizowaną wersją Swifta, która jest zgodna z Travel Rule od F A T F-u. Shift Network wypuszczają swoje rozwiązanie blockchainowe, aby pomóc firmom z krypto, z, z branży krypto być zgodnymi z przepisami, te właśnie jeśli chodzi o te Travel Rule, czyli dzieleniem się tożsamości i danymi. O co w tym wszystkim chodzi? Firmy kryptowalutowe, wszystkie giełdy, procesory płatnicze, a także portfele, co ciekawe, zostały stwierdzone, potraktowane jako waspy. Waspy to jest Virtual Asset Service Providers, czyli dostawcy usług. Chociaż czy portfel? No niby jest, tak, bo z serwera jakiegoś korzysta. I te Travel Rule mówi o tym, że wszystkie transakcje powyżej tysiąca dolarów mają być przekazywane dane K Y C, czyli ko-, od kogo przesyłasz, do kogo przesyłasz i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście chodzi tutaj o to, że to rozwiązanie pozwala być zgodnym z Travel Rule. No ale co ciekawe, powiem w ten sposób, F A T F nie jest tutaj, to jest, można powiedzieć, organizacja doradcza, nie wszystkie kraje są w F A T F, w F A T F-ie i nie wszystkie kraje to implementują, niektóre mają to generalnie gdzieś. Przechodzimy sobie dalej. Proszę bardzo, Słoneczna Justyna przyznaje, że Tron koncentruje się na DeFi, aby zreplikować sukces Ethereum. No naprawdę, czy ten człowiek nie ma własnych pomysłów? Czy to jest taki copycat? Wszystko kopiuje. Panie, weź pan tutaj przyjdź do Kowalskiego na Discorda, to my panu damy tutaj rozwiązania. No i oczywiście Tron będzie DeFi'owy. E, jedyny plus, który z tego widzę, no to chyba Tron będzie troszeczkę szybciej działał niż to Ethereum. Ethereum ma ogromne problemy ze skalowalnością. Ja robiąc wczoraj, bo skończyłem film o coinsach, robiąc przelew Basic Attention Tokena, zapłaciłem chyba dwa pięćdziesiąt prowizji, nie no, w dolarach oczywiście, to jest masakra, tak. Ale powiem wam, że No, Justynka się tu nie popisuje. Kopiuje, wszystko kopiuje. Przechodzimy sobie dalej. E, X R P czeka silne odrzucenie i dlaczego e, X R P jest gotowe, aby walczyć z konfliktem na trendzie spadkowym, czyli kolejna analiza techniczna. Tu oczywiście jest linia byczego trendu, no i tutaj, jak to się mówi, mamy średnie kroczące dwudziesto, dwudziestosześcio, dwunastogodzinna średnia krocząca. Jeżeli kogoś interesują analizy, kanał wzrostowy został przebity od dołu, tu się zaczyna formować pewnie kanał spadkowy, kluczowe opory. Jeżeli kogoś to interesuje, to oczywiście polecam. Przechodzimy sobie dalej. Po sukcesie futuresów Huobi planuje uruchomienie opcji na Bitcoinie w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego roku. Huobi oczywiście, zobaczcie, zdominowało, jeśli chodzi o wolumeny na giełdach, jeśli chodzi o futuresy, proszę bardzo. Huobi, później O K X, Binance, BitMEX, Bitflyer, Bybit, Deribit, F T X, a także jakieś krakeny i inne tego, tego typu rzeczy. I oczywiście e, będą tutaj planowane opcje na Bitcoina. I zobaczcie, oni chcą obniżyć y, otwarcie opcji. Minimalna pozycja będzie warta około dziesięć dolarów. To jest ciekawa sprawa. Będą przeprowadzone, czy właściwie już są prowadzone alfa testy dla produktu e, i hmm, zobaczcie, będą dla, równo dla instytucjonalnych, hmm, czy już są testowane przez instytucjonalnych i indywidualnych inwestorów e, i będą dostępne, gdy tylko faza testowa zostanie zakończona. No cóż, no cóż można powiedzieć, no jeżeli ktoś na dźwigni gra, no to później może być z tego nieźle. Przechodzimy sobie dalej. Nigeria wita swój pierwszy bitomat dzięki Blockstale. Blockstale uruchomił, zobaczcie, taki ładny bitomat Bitcoin Banking. E, uruchomiony został pierwszy bitomat. E, cieszył się z tego oczywiście pan sam, nawet C E O Blockstale'a, czyli Daniel Aken-, Adekunle. E, został on oczywiście u-, ulokowany w Lagos, o ile dobrze pamiętam, jest to stolica Nigerii. Będzie można kupić bitcoina przy użyciu gotówki. Zobaczcie, zgodnie z Google Trendami Nigeryjczycy stają się bardzo aktywnymi, jeśli chodzi o przestrzeń kryptowalutową. E, najwięcej poszukiwań bitcoina na świecie. No, pomimo tego zamieszania wokół tego Mavrodi Mundial Money Box w dwa tysiące szesnastym zainteresowanie bitcoina nie spadło. No cóż, Afryka, wbrew pozorom, to co mówiłem, kolejna informacja o tym, że może napędzić kolejną bańkę na kryptowalutach. Przechodzimy sobie dalej. E, Bitcoinowy i kryptowalutowy broker, czyli Coinbase, planuje uruchomienie swojego własnego tokenu i troszeczkę tutaj Taki mały sugestie daje współtwórca Fresh Erzam, Erzam, chyba tak Erzam trzeba go chyba przeczytać. I oczywiście tu jest w tym artykule o tym, jak tutaj Coinbase szykuje się do I P O. Coinbase chce być listowany na tradycyjnej giełdzie, chce zebrać kasę, czyli sprzedawać udziały. No i oczywiście też myślą o własnym tokenie. O, zobaczcie, tu jest ciekawe stwierdzenie. Can they get the S E C to bless some sort of token issuance? Czyli czy agencja S E C pobłogosławi wypuszczenie własnego tokena, ale jest informacja o tym, że ten token będzie wypuszczony. Może być dosyć ciekawy ten token. Powiem Wam szczerze, jakby Coinbase wypuścił własny token, to ja bym się nawet zastanowił. Nie jest to oczywiście porada inwestycyjna, ale ja bym się zastanowił. Przechodzimy sobie dalej. Przewidywania ceny Ethereum trzysta trzydzieści trzy dolary pod koniec tego roku. E, może osiągnąć pod koniec tego roku, a cena Bitcoina wtedy wynosiłaby dwanaście tysięcy dziewięćset czterdzieści osiem. E, ta, te wróżenie z fusów zostało zrobione przez Finder kropka com i tu jest, jeśli chodzi o śred-, uśrednienie odpowiedzi zebranej od dwudziestu ośmiu ekspertów pracujących w, w sektorze fintech. No fintech może eksperci są, w kryptowalutach nie ma. Eee, I tutaj dodatkowe informacje, których nie będę, to oczywiście Jimmy Song i tak dalej, nie będę wam czytał. No cóż, trzysta trzydzieści trzy dolary za Ethereum, a ile w tej chwili Ethereum kosztuje, tak z ciekawości sprawdzę. dwieście czterdzieści jeden, no to nie jest jakiś tam, nie jest jakiś tam kolosalny, kolosalny wzrost. Przechodzimy sobie dalej. No słuchajcie, wydaje mi się, że tutaj jest news dnia. Craig Satoshi jest, Craig <laughs> Satoshi, Craig Wright jest Satoshi Nakamoto, jest zeznanie, jest artykuł pani Eleonory Spangolo. Żona pana Craiga Wrighta zeznawała pod przysięgą i zobaczcie, że Uh, which makes this statement not a biased endorsement, but testimony given before the law, czyli e, zeznanie w sądzie. Jeżeli skłamiesz w sądzie, to kara finansowa lub idziesz do pierdla. No i teraz tu oczywiście pytanie, zobaczcie. E, czy pani mąż kiedykolwiek opowiadał pani o, że to on jest twórcą Bitcoina? Tak, zanim był moim mężem. Tak. Kiedy to powiedział? Najprawdopodobniej pod koniec dwa tysiące dziesiątego, może w dwa tysiące jedenastym, krótko po tym, jak zaczęliśmy razem się spotykać. Co pani powiedział? Stworzyłem, myślę, że nazwał to cyfrową gotówką i nazwał to Bitcoinem. I tu jest ciekawe stwierdzenie, że pracował nad tym dwadzieścia, dwadzieścia lat. Tu są też dodatkowe, dodatkowe informacje. Mówi też oczywiście o Dave'ie Kleimanie, że Craig Wright i Dave Kleiman byli oczywiście bardzo, bardzo bliskimi przyjaciółmi i tak dalej, i tak dalej. I co ciekawe, słuchajcie, to jest dobre stwierdzenie. O to trzeba zaznaczyć.
Ramona Watts mówi w swoim zeznaniu, że ona nie posiada prywatnych kluczy do Tulip Trustu i że nie, nie ani ona, ani jej mąż. Czyli co? Gdzie te klucze? No, w każdym razie Satoshi jest, ale kluczy nie. Pozostawiam ocenę Wam, dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Przechodzimy sobie dalej. Bitcoin, autor Bitcoin and Black America mówi o Bitcoinie jako o tym leverage, czyli zabezpieczeniu. Oczywiście twórca Isaiah Jackson mówi w ostatnim wywiadzie o tym, jak wygląda świat post-covidowy i oczywiście dla czarnej i brązowej społeczności, jak Bitcoin odgrywa znaczącą rolę, jeśli chodzi o zabezpieczenie finansowe przeciwko amerykańskiemu systemowi finansowemu. Powiem Wam szczerze, jeśli chodzi o książkę, on tutaj oczywiście przytacza, muszę się zastanowić, czy książki nie kupić. Zastanawiam się, czy jeżeli ona jest w ogóle dostępna, czy w ogóle ja nie potrzebuję jej oczywiście w języku polskim, bo angielski znam na tyle, że mogę przeczytać. Warhammera czterdzieści tysięcy, czytam książki po angielsku. Więc, a w temacie książek jeszcze w podsumowaniu. Więc myślę, że może zakupię, poczytam, zobaczymy, co on tam napisał. Przechodzimy sobie dalej. Akon pokazuje swoją wizję dla własnej kryptowaluty, a także dla Akon City. Mówił o tym na evencie od Binance'a. Chce on użyć swojej krypto, kryptowaluty dla wszystkiego, co robi, a także chodzi tutaj o Akon City. To chodzi oczywiście o Akoin. Akoin to jest taka kryptowaluta bazująca na Stellarze. Akon City będzie e, jakimś tam medical focus, skupieniem się na medycynie. E, aha, aha, nie, przepraszam, będzie miał tak. Akon City będzie miał jakieś tam medyczne i zostanie zbudowany dookoła szpitala, który będzie dziełem sztuki, będzie miał pięć tysięcy łóżek. No oczywiście Akona chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Bardzo sympatyczny człowiek, myślę, że z czasem wystąpi w kryptosteronie. Przechodzimy sobie dalej. Hakerzy sprzedają dużą porcję danych, które wyciekły z tego M G M Grand i pojawiło się to na dark webie. Sprzedaż oczywiście za bitcoina. Hakerzy chcą sprzedać to z bitcoina lub Monero, proszę bardzo. W dwa tysiące, w dwa tysiące dziewiętnastym roku gigant M G M został zhakowany. Dane stu czterdziestu dwóch milionów gości pojawiły się na sprzedaż. <laughs> I czy to jest kolejny argument, który tutaj mówi, jest, popiera decentralizację, który, dlaczego ta decentralizacja jest No cóż, tylko zastanawiam się, do czego potrzebne te dane. No, że odwiedziłeś M G M Granda, może na zasadzie jakichś spraw rozwodowych, czy tam do detektywów i tak dalej, nie wiem. Przechodzimy sobie do ostatniego newsa dzisiejszego dnia. Czy Chiny tak naprawdę kontrolują Bitcoina? Chodzi tutaj oczywiście o kopanie, o A S I C i tego typu rzeczy. I zobaczcie, to są ciekawe stwierdzenia. Chińscy górnicy kontrolują sześćdziesiąt pięć procent mocy sieci. E, to jest wystarczająco, żeby przeprowadzić atak pięćdziesiąt jeden procent. I ja już mam problem w pierwszym tym stwierdzeniu. Chińskie, zlokalizowane w Chinach pule miningowe, czy też kopalnie, tak. Czy ta moc tam fizycznie jest? Śmiem wątpić. Nie mając dostępu do danych kopalni, wy nawet możecie koparki przez V P N-a łączyć. I to, co zawsze, zawsze mówiłem, to, że ja zrobię pula w Białymstoku i będzie siedemdziesiąt procent mocy Bitcoina, to nie znaczy, że siedemdziesiąt procent koparek bitcoinowych stoi w Białymstoku. To jest podstawowy błąd, a oni to powielają do usranej śmierci. Strasznie mnie to denerwuje. Oczywiście to ja tak o pięćdziesiąt jeden procent i tak dalej. Powiem szczerze, zobaczcie, tu jest oczywiście Bitcoin Mining Map. Oczywiście w pewnym stopniu można to poprzez śledzenie zużycia energii, tego typu rzeczy, ale takie dane to są z dupy wyciągnięte i, i w ogóle szkoda gadać, to atak pięćdziesiąt jeden procent. Tak strasznie im zależy zaatakować pięćdziesiąt jeden procent Bitcoina. Dobra, przejdźmy sobie do podsumowania, bo się tutaj go niepotrzebnie uruchomiłem. Nie ma to sensu. Właśnie, w temacie książki dostałem dzisiaj przesyłeczkę. Dostałem sześć egzemplarzy takiej książki fajnej, do kamery tutaj pokazuję. Piotr Wójcik, Tomasz Kabarowski, Kryptowaluty od zera. To jest książka taka dla początkujących. Zobaczcie, waluty cyfrowe bez tajemnic. Książka ma stron, proszę Państwa, sto sześćdziesiąt sześć. Wszystkie podstawowe rzeczy są opisane pod względem ekonomicznym. Co ciekawe, jest sharding. Zobaczcie, różne rodzaje Ethereum i tak dalej. Książka, słuchajcie, cena książki dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, no to niedużo. Ja mam takich książek całe pudełko. Jedna idzie oczywiście do mojej biblioteczki, jak to zwykle bywa. Pozostałe będą rozdane Wam w jakichś konkursach. Nie wiem, czy jakieś jeszcze książki mam. Jeszcze jedną encyklopedię kryptowalut mam i jeszcze mam jedna A B C blockchain, ale to ktoś mnie prosił, żeby przekazać. Zapraszam na Kryptostok, jeszcze jedną mam. No to jeszcze nie są te nowe wydania, jak będą nowe, także będą rozdane w konkursach. Co, co dalej? Dostałem troszeczkę do rozdania Game Creditsów. Raz, że jest konkurs, raz, że jest konkurs właśnie dzięki temu widzowi naszemu, właściwie mojemu, który dał tysiąc Game Creditsów do rozdania. Ja myślę, że jutro albo pojutrze zrobię konkurs na Twitterze. Będą zasady bardzo proste. Retweetuj z komentarzem. W komentarzu oznacz dwóch znajomych.
Polajkuj i tyle. I dziesięć osób na przykład wygra po sto, sto game creditsów. Także będę tam, będę rozdawał dosyć często game creditsy, sporo ich dostałem, więc będę mógł je Wam rozdawać bardzo fajnie. Jestem w, w, jestem w kontakcie z zespołem i co ciekawe wy, wymusiłem na nich, chociaż tu też kolega bardzo wspierał, za co serdecznie dziękuję, e, gadżety. Będą jakieś koszulki, czapki, jakieś monety, tego typu rzeczy, także tego szpeju dużo Wam rozdam w, w różnych konkursach. Mam też ledgery, ale to co mówiłem, bo mam tutaj dwa, zobaczcie, jeszcze nieodpakowane ledgery. Jedna S K i druga S K. E, I teraz do tego myślę, że do, do, dokupię jakieś tam dwa trezory. Właśnie zauważyłem, że pasek się nie ten nie pojawił. To ciekawe. O, już pasek działa. E, dokupię ze dwa trezory i zrobię jakiś fajny konkurs. Albo jednego trezora, zobaczymy. Zobaczymy. Co jeszcze? Co jeszcze mogę, mogę Wam powiedzieć? Opuścił nasze grono jeden z patronów, ale to mnie zmotywowało do pewnej refleksji. Przekazał mi swoje jakieś tam sugestie, zastrzeżenia i tak dalej. Także mnie to troszeczkę zmotywowało, żeby wziąć. Także patroni na Discordzie niedługo dostaną ode mnie informację. Proszę mi o sugestie. Także słuchajcie, ale to dotyczy każdego. To, to, że jesteście patronem, to oczywiście przekazujecie mi swoje pieniądze, za co jestem bardzo wdzięczny, ale każdy widz może do mnie napisać maila ze swoimi sugestiami. Ja to bardzo cenię. Konstruktywna krytyka jest bardzo, bardzo potrzebna, żebym ja tam nie spoczywał na laurach i tak dalej. Także wiecie, dałem ciała, jeśli chodzi o newsflasha. Nie było newsflasha, newsflashe wracają. Mam nadzieję, że już jutro. Tak samo z kryptowalutami w plenerze i tego typu rzeczy, ale na początku, tak jak mówię, gotową, mam gotowy film o aplikacji Coins od CoinPapryki. Wysłałem to tylko tam do Emilii, do zespołu, żeby spojrzeli na to, czy jakichś tam merytorycznych błędów nie ma. Jak tylko dostanę od nich zielone światło, że jest wszystko ok, to oczywiście wypuszczę Wam ten film. No i zasadniczo z mojej strony to tyle. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu.